Przez lata świat utożsamiał Paris Hilton z postacią typowej, rozkapryszonej dziedziczki, która do tego w błyskawicznym tempie stała się ikoną imprez oraz symbolem kiczu. Paris Hilton potrafiła zachowywać się absurdalnie do tego stopnia, że nikt nie był w stanie
Paris Hilton. Mhm. Najlepsze jest to, że ona kiedyś była mega popularna, a tak od 10 lat to się w ogóle o niej nie słyszy.
podejrzewać, że za tym wszystkim może kryć się jakaś
A najlepsze jest to, że się wybiła kurwa robiąc loda, tak samo jak Kim Kardashian.
realna, dobrze zaplanowana strategia, czy też bardzo przykre traumy. Można powiedzieć, że w przypadku Paris Hilton mieliśmy
Najlepsze jest to, że ona nie jest ładna nawet. Jak stary, jak na ten hajs, który ma, jak na tą pracę, którą tu wszyscy dookoła musieli wykonać, od chirurgów po jakichś dietetyków i tak dalej, i tak dalej, to ona jest kurwa szpetna w chuj.
klasyczny przykład sytuacji, że bardzo nie chcieliśmy oceniać tej książki po okładce, ale z drugiej strony ciężko
I ona jeszcze jest taką stereotypową blondynką, kurwa, nie?
było tego nie robić. W erze swojej medialnej dominacji Paris Hilton opanowała każdy zakątek show biznesu. Telewizja, wybiegi mody, okładki magazynów, no i pierwsze strony tabloidów. Media szybko przypięły jej łatkę rozkapryszonej, nierozgarniętej dziedziczki, która zrobi wszystko, co tylko wpasuje się w kanony działania na przekór swojej bogatej rodzinie. Niemniej Paris to tylko wpasuje się w kanony działania na przekór
Czy jest ona? No to tu jest jeszcze ładna, stary.
swojej bogatej rodzinie. Niemniej Paris Hilton nie zwracała na to zbytnio uwagi i dalej kontynuowała plan stworzenia swojej własnej marki, którą to w całości oparła na kłamstwie. Problem w tym, że za historią tej, mówiąc w cudzysłowie, głupiutkiej blondynki kryła się znacznie mroczniejsza opowieść. Za nocnymi wypadami kryły się trudne decyzje podejmowane przez jej bliskich, reedukacyjne szkoły, które bardziej niż szkoły przypominały więzienia, oraz kilka całkiem pokręconych relacji, o których tabloidy wręcz nie nadążały nam donosić. Paris Hilton przyszła na świat w rodzinie, którą wszyscy kojarzyli z marmurami, złotymi klamkami i nazwiskiem świecącym z dachów luksusowych hoteli. Miała to, o czym większość ludzi może jedynie pomarzyć. Wielkie domy, prywatne szkoły, służbę, no i wakacje w najpiękniejszych zakątkach tego świata. Od małego było jednak widać, że ona zupełnie nie pasuje do tego całego idealnego świata.
<laughs> Co to jest za zdjęcie? Najlepsze jest to, że dupy kiedyś robili sobie takie zdjęcie. Jeszcze dziubek tu zawsze wlatywał, nie?
Paris nie czuła się typową, grzeczną córką z elitarnej rodziny. Nie chciała uczyć się manier przy stole, ani przymierzać sukienek podczas herbatkowej wizyty u swojej babci. Wolała łazić po dachu, uciekać w nocy z pokoju albo na przykład bawić się z wężem, którego to ukrywała w ogrodzie. Rodzice Paris przez chwilę próbowali się łudzić, że mają to wszystko pod kontrolą. Jej matka, czyli była aktorka oraz modelka, próbowała zrobić z niej Hiltonkę, czyli po prostu kobietę nauczoną dobrych manier oraz bywalczynię salonów.
Hiltonkę.
Ojciec z kolei nie miał zbyt wiele czasu, aby zająć się swoją własną córką.
To, co przyniosły działania rodziców Paris Hilton, to to, że im starsza była Paris, tym bardziej wyrywała im się z rąk. W wieku 15 lat wyrobiła sobie lewy dowód osobisty i zaczęła zakradać się do klubów nocnych. Nastolatka łatwo wciągnęła się w wiry tych miejsc, mając wrażenie, że są one dla niej idealne. Chociażby dlatego, że tam nie musi nikogo udawać. Paris szybko spodobały się także stale zatrzymujące się na jej twarzy kamery.
Always this guy. Paris, it's me. Hi. Here you go. Skates. Let's see the skates. Go like that.
W domu z kolei zaczęły się zakazy, no i kary, które na nie za wiele się zdały. Paris nocami stale wymykała się z domu. Hiltonowie postanowili więc zacząć kroczyć tą samą ścieżką, co inni bogaci rodzice, którzy nie wiedzieli do końca, co zrobić ze swoim własnym dzieckiem. Wysyłali w związku z tym Paris do specjalnych ośrodków wychowawczych, które w folderach wyglądały niczym letnie kolonie z terapią, no i jogą, no a które to w rzeczywistości bardziej przypominały coś między poprawczakiem a więzieniem.
<laughs>
Najgorszym z tych
No to zajebiście ją wychowali, jak potem kurwa zrobiła tak zwaną gałę.
miejsc okazała się być szkoła Provo Canyon w stanie Utah. Paris trafiła tam w wieku 17 lat, co nastąpiło po jej licznych ucieczkach z ośrodków, do których to była odsyłana wcześniej. No i to właśnie ośrodek Provo Canyon okazał się być jej największym koszmarem. Dzieci musiały godzinami siedzieć wpatrzone w ścianę. Podawano im leki, po których czuły się wyczerpane, no i nieobecne, a za nieposłuszeństwo zamykano je w pomieszczeniach bez okien, gdzie musiały siedzieć rozebrane, bez dostępu do wody i jedzenia. To wszystko ze strony tego przybytku było okraszone przemocą psychiczną, fizyczną, a nawet w niektórych przypadkach przemocą seksualną.
O kurwa, o kurwa.
Paris
Chłopie, jakby mi kurwa ktoś dziecko w taki sposób potraktował, to bym go kurwa zajebał, nie? <laughs> Ja nie wiem, kurwa, jeszcze rodzice za to pewnie płacili duży hajs.
przez prawie rok nie miała dostępu do świata zewnętrznego. Nie mogła kontaktować się z nikim, a każde złamanie reguł kończyło się albo karą fizyczną, albo karą psychiczną. Rodzina mogła ją rzecz jasna raz na jakiś czas odwiedzić. Ale oczywiście wszystko było zorganizowane tak, że podczas odwiedzin nikt z odwiedzających nie był w stanie dostrzec przemocy, która notorycznie działa się za zamkniętymi drzwiami ośrodka. Podczas tego pobytu Paris Hilton zrozumiała, że musi zrobić wszystko, żeby uniezależnić się od swoich rodziców i już nigdy w życiu nie pozwolić się nikomu kontrolować. Obmyśliła sobie plan na karierę i zaczęła go skutecznie oraz sumiennie realizować na oczach całego świata. Po powrocie do Nowego Jorku Paris zaczęła budować swoją medialną wersję od zera. Robiła sesje zdjęciowe, chodziła na eventy, no generalnie rzecz biorąc pojawiała się wszędzie, gdzie tylko były kamery. Zaczęła też oczywiście nosić szpilki, ciężki makijaż, a także spódniczki, które były krótsze niż ta najbardziej liberalna przyzwoitość pozwalała.
<laughs> Ja pierdolę, chłopie, co to kurwa jest?
Całość uzupełnił jej piskliwy głosik oraz zgrywanie najgłupszej dziewczyny świata, udając na przykład, że nie wie, czym jest Walmart.
To nie jest spódniczka.
I don't know.
What is Walmart? It's like they sell wall stuff?
No.
What is it?
Paris doskonale wiedziała, co robi. Wszystko było
To tak szczerze? To jakby chyba to jest 1 do 1 kurwa Caroline Derpieński, tylko że nie ma pieniędzy i jest kurwa skończona, już w sumie nawet nie wiadomo, co się z nią dzieje. Możliwe, że już nie żyje, jakby, znaczy nie życzę jej tego, żeby nie żyła, ale jakby kurwa nikt tego nie wie, co u niej.
częścią jej starannie przemyślanej strategii. Wykreowała sobie wizerunek tępej, rozwiązłej blondyny. Ludzie zaczęli wyśmiewać ją na potęgę. Paris bowiem prosiła się o to na każdym kroku, prezentując ten cały szokujący kontrast, czyli dziedziczka jednej z największych sieci hoteli na świecie, ultra bogata panna z dobrego domu, która co kawałek pokazuje całkowity brak pomyślunku oraz kultury. Społeczeństwo pominęło jednak jedną ważną kwestię, mianowicie to, co dziś dostrzegamy na każdym rogu. Reklama to klucz do sukcesu. Nie ma znaczenia, czy pozytywna, czy negatywna. Nieważne jak mówią, ważne, żeby mówili i to najlepiej tak, żeby to mówienie słyszeli absolutnie wszyscy. Ludzie śledzili każdy jej ruch, no a Paris świadomie zwiększała zasięg swojej marki, wypuszczając coraz to nowsze produkty, o których było głośno głównie z powodu skandali, które mnożyły się wokół niej niczym grzyby po deszczu. Paris Hilton miała jednak świadomość, że ludzie uwielbiają się wywyższać. Można powiedzieć, że działała według podstawowej zasady ekonomii, czyli popyt-podaż. Dawała wielu ludziom to, czego potrzebowali – poczucie wyższości. Skutki tego zabiegu były naprawdę niezłe. Przez kilka lat Paris była najczęściej fotografowaną osobą w Ameryce. To ona tak naprawdę zapoczątkowała, nazwijmy to sobie roboczo, trend, gdzie paparazzi non-stop śledzą celebrytów. Kulminacją tego całego medialnego cyrku była premiera programu The Simple Life. Paris wraz ze swoją koleżanką Nicole Richie zostały wrzucone do świata, który był im kompletnie obcy.
Nicole Richie.
Mowa tutaj o rzeczywistości ludzi, którzy muszą pracować, żeby móc w ogóle żyć. Tych, którzy smażą burgery, robią pranie, a na zakupy chodzą do Walmarta, a nie do butików, które znajdują się w Beverly Hills. W pierwszym sezonie dziewczyny trafiły na farmę zlokalizowaną w Arkansas. Mieszkały z konserwatywną rodziną, musiały sprzątać, karmić zwierzęta czy też gotować. No generalnie robić rzeczy absolutnie przyziemne, które są realiami lwiej większości z nas. Bardzo szybko okazało się, że nawet zrobienie klasycznej jajecznicy może wyglądać niczym jakaś misja specjalna. Cokolwiek dziewczyny miały zrobić, czy to pranie, czy zmywanie, czy też gotowanie, to wszystko w ich wykonaniu zamieniało się w pokaz nieporadności. A przynajmniej tak to wyglądało. Jedno jest pewne, nawet jeśli wiedziały, jak coś zrobić, to wolały udawać, że nie mają pojęcia co i jak.
Laundromat,
Ale tak, stary, ale tak się zawsze robi. Jak na przykład mi ktoś coś każe zrobić, a tego nie chce robić, robię to na odpierdol i drugi raz już mnie nie prosi o to, kurwa, żebym to robił, bo myśli, że jestem upośledzony. Całe życie tak robiłem. Mhm. Mama próbowała walczyć, ale ja się kurwa nie dałem.
which means you wash your own clothes.
What?
You take your laundry somewhere to wash your own clothes?
Yes.
What does that mean?
Akcje w każdym kolejnym sezonie były coraz mocniejsze. Dziewczyny ruszyły w trasę po małych miasteczkach i co odcinek trafiały do innej rodziny, do innego domu, do innej pracy. Oficjalnie miały się uczyć normalnego życia, ale w praktyce jeszcze bardziej wcielały się w swoje role.
Can you put this in the microwave, Nicole?
I guess.
You smell the pot?
No.
It's like baking. Whatever. Maybe I put in a lot of minutes.
Don't put metal in the microwave.
Od początku było wiadomo, że nie chodziło o to, żeby się czegoś nauczyć. Chodziło o show. O to, żeby ludzie nie mogli wyjść z podziwu, jak nieporadnym życiowo można być i aby chcieli zobaczyć jeszcze więcej akcji tego typu wykonanych przez osoby z tak wysokich sfer. Z punktu widzenia widza to wszystko wyglądało jak parodia, tyle że nie było żadnego scenariusza. Same teksty były tak głupie, że aż genialne. Zachowania kompletnie oderwane od rzeczywistości. No ale o to właśnie chodziło. To było celowe i działało tak dobrze, że wręcz nie dało się tego wyłączyć. Nawet jeśli człowiek wstydził się, że w ogóle to ogląda, to i tak nie mógł przestać. Także takie klasyczne guilty pleasure.
Guilty pleasure.
Let's take this down so they can't, and we'll hide the ladder.
Hide the ladder.
Girls, before you put it up, let me look at this though, make sure it's all straight. Bring it back over here, come on. Oh no. Oh my God.
Co to kurwa jest?
Get over here really quick and take that down. Really, really quick. You better run with the ladder really quick. That is not funny. Paris, hurry. Take down the wiener.
Program był hitem i w sumie to po części trudno się dziwić. Było śmiesznie, było absurdalnie, no i było to też coś, czego nikt wcześniej nie robił na taką skalę. Do tego całość wyglądała naturalnie do tego stopnia, że raczej mało kto spodziewał się, że Paris po prostu starannie i skrupulatnie starała się podążać ścieżkami wcześniej ustalonego przez siebie planu. Cały ten wizerunek działał jak swego rodzaju zbroja. Pomagał jej nie pokazywać, przez co tak naprawdę przeszła.
Ona Lena Polański tu wyglądała.
Ludzie widzieli imprezy, śmieszne teksty i skandale, ale nie wiedzieli, że Paris na przykład miała problem z tym, aby zasnąć w ciemnym pokoju. Nie zdawali sobie sprawy z tego, że regularnie śniły jej się koszmary, w których ktoś ponownie o 3:00 nad ranem pakuje ją do samochodu. Czyli dokładnie tak, jak miało to miejsce wtedy, kiedy trafiła do Provo Canyon.
Wizerunek głupiej blondynki dawał Paris wszystko, czego chciała, czyli uwagę i pieniądze. Problem leży jednak w tym, że kiedy raz ktoś zgodzi się być pośmiewiskiem, to potem ciężko będzie takiej osobie odzyskać szacunek, a także doprowadzić do tego, aby społeczeństwo zaczęło traktować taką osobę poważnie. I to nawet wtedy, kiedy dzieje się coś naprawdę poważnego. W 2003 roku do sieci trafiło nagranie, które Paris zrobiła kiedyś ze swoim byłym chłopakiem, mianowicie Rickiem Salomonem. Taśma, która miała nigdy nie wyjść poza ich sypialnię, została opublikowana na odpowiednich platformach jako One Night in Paris. Biorąc pod uwagę imię bohaterki tego wideo, to trzeba przyznać, że lepszego tytułu do późniejszych żartów, memów i medialnych punchline'ów nie dało się chyba wymyślić. W tamtym czasie nikt jeszcze nie mówił o czymś takim jak revenge porn. Ludzie nie zadawali pytań takich jak, czy ona się w ogóle na to zgodziła, czy to, co się wydarzyło, było legalne, a zamiast tego wszyscy przyjęli ten jeden bardzo wygodny scenariusz, czyli to, że Paris zrobiła to specjalnie.
It was like being electronically raped. Like, I didn't need to do that. Like, I always had a plan.
Pasującego motywu do tej całej układanki raczej nie trzeba było jakoś
Powiem tak, jak byłem młodszy, to zdarzyło mi się przyknurzyć do tego tejpu. Nigdy nie zapomnę, jak jeszcze były takie pierwsze Photoshopy, nie? Że tam jakimś dupom ściągali stanik, czy majteczki, czy coś. I wiecie, taki 14-letni ja tam, nie wiem, na przykład wpisywał, no nie wiem, że coś powiedzieć, kurwa, Jennifer Lopez, tape, nie? I nagle odpalałem i kurwa, były te. Ja mówię, ja pierdolę, każda tutaj cytuszki dla wujka, kurwa, ogarnęła. Potem się okazało, że to kurwa był nawet źle sklejony Photoshop.
specjalnie długo szukać. Przecież Paris na pewno chciała się
Oj tak, pamiętam jak dziś przerobione zdjęcia Nadii z Beksu. Co to są? Co to jest Nadia? Nadii z Beksu.
tym ruchem jeszcze bardziej wypromować, no i nabić sobie jeszcze większy rozgłos przed premierą programu The Simple Life. Także właśnie przez to, że wcześniej budowała wizerunek wpasowujący się w kanony stereotypowej blondynki, to nikt nawet nie próbował zrozumieć, że ta taśma mogła być czymś więcej niż tylko kolejną sprytną zagrywką marketingową. Paris przez długi czas nie komentowała sprawy, bynajmniej nie dlatego, że nie miała nic do powiedzenia, tylko po prostu wiedziała, że i tak nikt jej nie posłucha. A nawet jeśli posłucha, to i tak nie uwierzy. Przez lata udawała, że nic się nie stało, bo było to prostsze niż tłumaczenie czegoś, czego nikt nie chciał zrozumieć. Dopiero kilka lat temu w swoim dokumencie pod tytułem This is Paris powiedziała wprost, że była to jedna z najbardziej upokarzających rzeczy, jakie ją
Dobra, ja pierdolę, kurwa, jak to jest, że ona zawsze wygląda jak, kurwa, jak pusty szlauf, kurwa, a teraz jak jest stary, starsza, ona pewnie 4 dychy ma, kurwa, to wygląda jak Top G. Ile ma Paris Hilton lat? 44 lata, stary. No i tu jest rakieta, kurwa, tu jest Don Pon.
spotkały, że była wówczas młodą dziewczyną i czuła, że nie miała odpowiednich narzędzi, żeby się przed czymkolwiek bronić.
That was A private moment with a teenage girl that everyone was watching it and laughing like it's something funny. If that happened today, it would not be the same story at all. But they made me the bad person. Like I did something bad.
Zdawała sobie sprawę z tego, że skoro wcześniej wszyscy ją wyśmiewali, to i tym razem ciężko będzie o chętnego, który to stanie po jej stronie. Po aferze
Ja mógłbym cię wesprzeć. Paris Hilton, jeśli to... Whatever. Jeśli to oglądasz, to ja cię wspieram, mordo.
z taśmą Paris Hilton oczywiście biła rekordy popularności. Paparazzi ganiali za nią wszędzie, ponieważ jej zdjęcia sprzedawały się rewelacyjnie i to po bardzo wysokiej cenie. Paris, zdając sobie sprawę z tego, jak to działa, specjalnie pokazywała za dużo, robiła głupie miny, no i wywoływała na każdym kroku koperkowe afery. Cała medialna machina zarabiała na jej wpadkach, no i ona sama także je monetyzowała. Grała w tę grę, dopóki mogła. Lata 2004-2007 były czasem, kiedy była na samym szczycie popularności, rzecz jasna nie mając przy tym jednocześnie za grosz szacunku u ludzi. Przez cały ten czas Paris Hilton otaczała się innymi, tak zwanymi It Girls. Najpierw była Nicole Richie, z którą stworzyła duet w The Simple Life.
Co to jest It Girls?
Potem doszła Lindsay Lohan, a następnie Britney Spears. Jednak te wszystkie relacje z przyjaźnią nie miały zbyt wiele wspólnego.
Dobra, a Lindsay Lohan się nie zaćpała już, k***a? Ja pamiętam, że kiedyś jak czytałem Pudelka, miałem taki okres w swoim życiu, że patrzyłem po prostu, co się dzieje. Znaczy czytałem, przeglądałem tytuły, to był taki okres, gdzie Lindsay Lohan i Charlie Sheen byli wszędzie, nie? Że tamten ma HIV, że się rucha, kurwa, że coś tam, że kokaina. Ciekawe, czy on jeszcze żyje.
Można by bardziej powiedzieć, że było to jedno wielkie pole bitwy, na którym dziewczyny rywalizowały ze sobą o to, która jest szczuplejsza, która lepiej wygląda, no i która ma fajniejszego faceta. Paris oraz Nicole pokłóciły się po trzecim sezonie programu. Podobno poszło o to, że Nicole puściła taśmę Paris na swojej domówce. Potem doszło do spięcia z Lindsay, która zaczęła spotykać się z tym samym miliarderem, co Paris spotykała się wcześniej. Ogólnie to jeżeli jesteście ciekawi tego wątku nieco bardziej, to zapraszamy Was na filmy o bliźniaczkach Olsen oraz o Lindsay Lohan, ponieważ tam parę słów po prostu było o tym powiedzianych. Teraz w skrócie tylko napomnimy, że był to pewien grecki miliarder, mianowicie Stavros Niarchos, o którego to
Jeszcze z tych takich gwiazd, te siostry Olsen to też dały mi dużo radości, jak byłem młodszy. I był taki Britney Spears ogólnie ma siostrę młodszą i ona grała w takim serialu Zoey 101, go puszczali w Hiszpanii i ja totalnie nie wiedziałem, że to jest siostra Britney Spears, nie? Ona mi też sporo radości dała. Oj tak. Miałem 13 lat jak coś, kurwa, żeby tutaj zaraz coś, jakiś kurwa, dziwnych rzeczy, kurwa, tak sobie spojrzałem w sumie, jak ona wygląda w tym serialu, kurwa, i to trochę dziwne. Ja pierdolę, kurwa, widzowie! Radości, bo zajebisty serial był! Zamknijcie, kurwa, mordę, przestańcie pisać. Nie wolno pisać w tym temacie. Proszę, proszę uspokoić pismo. Proszę, musicie zacząć być niepiśmienni.
Generalnie biły się wszystkie celebrytki wczesnych lat 2000. Najpierw spotykał się z Mary
W wieku 13 lat wszystko, co miało dziurę i było ciepłe, dawało sporo radości. To w sumie prawda, Arek.
Kate Olsen, potem z Paris Hilton, a na końcu z Lindsay Lohan. W każdym razie alkohol, imprezy, podbieranie sobie chłopaków i robienie sobie na złość w wielu kwestiach. To wszystko naturalnie nie mogło się skończyć zbyt dobrze. W 2007 roku Paris została zatrzymana za jazdę pod wpływem.
Nie no, do kąta.
Trafiła do więzienia, gdzie spędziła 23 dni.
O Jezu.
Nie był to jakoś specjalnie długi wyrok, niemniej wystarczający, żeby dosłownie zmieść ją z nagłówków magazynów.
O kurwa, to długo.
Opinia publiczna też powoli zaczynała się nią nudzić. Media zaczęły przerzucać uwagę na inne nazwiska, chociażby na Kim Kardashian, która wcześniej kojarzona była głównie jako kumpela Paris. Przez kolejne lata Paris Hilton zaczęła się powoli wycofywać. Po prostu doszła do momentu, w którym granie głupiutkiej blondynki zaczęło ją już mocno męczyć, no i też nie przynosiło wymiernych korzyści. Paris nie zamierzała jednak całkowicie zniknąć z języków, tylko zbudować coś jeszcze większego.
I will not stop until I make $1 billion. And then I think I can relax.
Paris zaczęła działać w zupełnie innych rejonach. Reality show odeszło do lamusa, no i zamiast niego pojawiły się kontrakty biznesowe, linie perfum, gadżetów, ubrań i generalnie prawie wszystkiego, co dało się sprzedać z napisem Paris Hilton na opakowaniu. Jak się okazuje, udało się takich rzeczy wymyślić naprawdę dużo. Na potwierdzenie tego można przybliżyć wyniki finansowe, które pokazują, że do tej pory jej produkty wygenerowały kilka miliardów dolarów przychodu. Także choć część ludzi owszem, dalej ją oczywiście wyśmiewała, to dla inwestorów była złotym interesem. Jednym z bardziej zaskakujących ruchów było to, że Paris Hilton w pewnym momencie swojego zwariowanego życia postanowiła zostać DJ-ką. Na początku wszyscy to raczej lekceważyli, no bo skoro mamy do czynienia z dziewczyną, która średnio radzi sobie z nalaniem mleka do płatków, to jakim cudem zdoła miksować muzykę? Poniekąd to założenie nie było takie złe, no a przynajmniej właśnie o tym świadczyły często zdarzające się wpadki świeżo upieczonej DJ-ki.
<laughs> To się sabotował.
W każdym razie, niezależnie od tego, czy Paris umie w bycie DJ-em, czy też nie, to obecnie mimo wszystko można powiedzieć, że radzi sobie w tym fachu całkiem nieźle, ponieważ jest jednym z najlepiej opłacanych DJ-ów na świecie w kontekście stawki godzinowej.
Can I ask how much money you make doing that?
Well, I hate bragging, but it's okay.
It's not bragging. This is fucking empowerment, man.
Anywhere from like a couple hundred grand up to a million.
Per job.
Yes.
Ma podpisany kontrakt na Ibizie, gdzie regularnie daje swoje występy.
Na Ibizie.
Występowała nawet na Tomorrowlandzie, który uznawany jest za największy z festiwali z muzyką elektroniczną. Paris z pewnością nie jest najlepsza technicznie, ale zdecydowanie w tym przypadku wystarcza to, że ludzie chcą ją zobaczyć. Kluby o tym wiedzą, no i zdają sobie sprawę z tego, że jeśli Paris pojawi się na scenie, to zarobki klubu wystrzelą jak szalone. Więc właśnie dlatego zaczęto ją zapraszać po prostu w wiele miejsc. W 2020 roku Paris wypuściła na YouTube film dokumentalny zatytułowany This is Paris. W filmie opowiedziała kompleksowo o tym, co tak naprawdę działo się za kulisami przeróżnych momentów jej życia. To właśnie z tego dokumentu dowiadujemy się o szkole Provo Canyon, a także o tym, co musiały znosić osoby, które tam trafiły. Paris opowiedziała, że od lat śpi z laptopem w łóżku, mając do tego zapalone światło, ponieważ boi się ciemności oraz ciszy. Powiedziała wprost, że ten piskliwy głos, styl ubierania się oraz idiotyczne teksty były elementem wymyślonym pod publikę oraz że robiła to tak długo, że aż sama prawie w to uwierzyła.
I'm always kind of putting on this facade or just like happy, perfect life. Just had this plan and then created this brand and this persona and this character, and I've been stuck with her ever <laughs> since. And like, I didn't used to be that way.
Można by pomyśleć, że Paris Hilton ma skłonności do urojeń i że sama to sobie wszystko wymyśliła. Tyle, że opinie byłych uczestników szkoły mówią same za siebie. Jeśli chcesz, żeby twoje dziecko trafiło do izolatki, to wyślij je właśnie tam. Będą cię okłamywać prosto w twarz, mimo że masz wszystkie dowody na piśmie, w e-mailach. Powierzasz swoje dziecko placówce takiej jak Provo Canyon z nadzieją, że będzie bezpieczne i czegoś się nauczy, a ono tak właściwie to trafia do więzienia z całodobową izolacją. To nie jest ośrodek leczenia, to zamknięty zakład. Bez lepszego określenia – więzienie. Byliśmy zamykani w izolatkach na wiele godzin, faszerowano nas lekami przekraczającymi zalecane dawki, widzieliśmy lekarza może raz, a potem od razu dostawaliśmy 5 różnych leków w wysokich dawkach. Byliśmy wielokrotnie przeszukiwani do naga, niezależnie od tego, czy robił to pracownik płci żeńskiej czy męskiej. To miejsce jest absolutnie obrzydliwe. Nauczyciele nie mają szacunku do dzieci i zmuszają je do rozbierania się w obecności dorosłych mężczyzn. Widziałam niezliczoną ilość razy, jak personel podawał dziewczynom zbyt silne dawki leków tylko dlatego, że zachowywały się nie tak jak trzeba. Pracownicy celowo prowokowali dziewczyny, śmiali się im w twarz i psychicznie je poniżali. Po premierze dokumentu Paris Hilton zaczęła działać bardziej oficjalnie. Zeznawała przed kongresem, angażowała się w kampanię przeciwko przemocy w placówkach pokroju Provo Canyon oraz wspierała inne ofiary. I tu trzeba przyznać otwarcie, że raczej nikt nie spodziewał się, że zrobi to akurat właśnie ona.
To spoko.
Szkoła Provo Canyon na ten moment wciąż funkcjonuje i aktualnie nadal nikt nie zrobił nic, aby tę placówkę pociągnąć do odpowiedzialności. W jednej z opinii ktoś napisał, że szkoła Provo Canyon jest bezkarna, ponieważ w Utah praktycznie nie istnieją przepisy dotyczące przemocy nad dziećmi. No i choć owszem jest to absurdalne, to jak na razie wszystko wygląda na to, że rzeczywiście coś w tym jest. W kuluarach mówi się, że Utah jest stanem, gdzie instytucje dla młodzieży z problemami działają praktycznie bez nadzoru. Rodzice wysyłają tam swoje dzieci, a w środku często dochodzi do przemocy, zaniedbań oraz nadużyć, zarówno ze strony innych podopiecznych, jak i samego personelu. Właścicielem szkoły Provo Canyon jest obecnie firma Universal Health Services, która przejęła ją w 2000 roku.
Ja mogłaby kupić tą szkołę.
UHS twierdzi, że nie może komentować wydarzeń sprzed przejęcia szkoły. Po kampanii Paris Hilton w 2021 roku w Utah wprowadzono ustawę SB 127, która zwiększyła nadzór nad ośrodkami dla młodzieży. Jednak niestety nawet mimo tych zmian w lutym 2025 roku inspektorzy stwierdzili kolejne przypadki przemocy w szkole Provo Canyon. W związku z tym szkoła została objęta wzmożonym nadzorem, a władze stanowe ostrzegły, że jeśli placówka nie poprawi swoich standardów i nadal będą występować naruszenia, to może stracić licencję na prowadzenie działalności w tej lokalizacji. Na ten moment Paris Hilton wydaje się mieć naprawdę całkiem nieźle poukładane życie prywatne. Wyszła też za mąż oraz została matką. Co do biznesu, to wciąż pojawia się w mediach i wciąż promuje swoje produkty. Czasem nagra coś na TikToka, czasem wrzuci zdjęcie ze swoim dzieckiem. Cały czas jest obecna w mediach, ale w zupełnie innej formie niż ta, którą kojarzymy sprzed lat. Dziś Paris siedzi sobie wygodnie w swojej kosmicznie drogiej willi, żyjąc jak ktoś, kto o finanse raczej martwić się nie musi. A wszystko to
Nie wiem, a mogłaby mi kurwa kupić SF90 w Spiderze czarne? Nie wiem, kurwa, na chuj tym ludziom tyle pieniędzy, kurwa, jak się nie potrafią ze mną podzielić.
dzięki tej głupiej masce, z której latami się naśmiewano. Choć w międzyczasie to właśnie ona sprawiała, że kasa płynęła szerokim strumieniem. W takim razie, czy było warto?
Musisz jej pieroga wyczyścić? Kurwa, mordo. To niech już kurwa 10 takich zamówi, kurwa, bo ja pierdolę, nie? Ale bym ją kurwa zniszczył. Za ten samochód zniszczyłbym ją.
No to akurat ocenię pozostawię wam.
<laughs> No.
Podsumowując w kilku zdaniach dzisiejsze wideo, można powiedzieć, że Paris Hilton przez lata uchodziła za kogoś, kto dla show zrobi prawie wszystko. Tyle, że to uproszczenie zaciemnia istotę sprawy.
To też jest niesamowite, kurwa, że jesteśmy takimi robakami, kurwa, w Polsce. A za granicą? A, za granicą. O, za granicą to się żyje, kurwa, a tu się tylko wegetuje.
Między innymi to, że przez długi czas nie miała kontroli nad własnym życiem, była pod ciągłą presją, a jej zachowanie w dużej mierze wynikało z tego, jak ją traktowano i co jej narzucano.
To znaczy też, żeby nie było. Nie chodzi o to, żeby jej współczuć czy stawiać w roli wielkiej poszkodowanej. Wciąż patrząc na życie przeciętnego Kowalskiego, Paris, mówiąc obiektywnie, miała życie, na które chętnie wiele osób by się z nią zamieniło. Poza tym aktualna narracja Paris o tym, że wszystko było od samego początku starannie ułożonym planem, też jest czymś, co jakoś nieszczególnie trudno poddać w wątpliwość. W końcu teraz, z perspektywy czasu, opisywanie tego wszystkiego w ten sposób jest czymś, co po pierwsze brzmi fantastycznie, a po drugie to stawia ją w dużo lepszym świetle. Niemniej jakkolwiek dużo by w tym prawdy nie było, to nie zmienia to faktu, że wcześniejsze skrajnie negatywne osądy świata wobec Paris też nie były tymi do końca uczciwymi.